Siemanero widzowie, z tej strony Pawliczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zareagujemy sobie na nowy trailer do Poppy Playtime Chapter 4, nazywa się The Doctor. I zobaczmy, co to będzie, to jest taki kinowy trailer, nawet tam pisze Cinematic Trailer. Okej, mamy tutaj ten trailer, zobaczcie. The Doctor, Poppy Playtime Chapter 4 Cinematic Trailer. Zobaczmy, co to będzie. Klikamy i sprawdzamy. 24 tysiące lajków już. Okej. A, flashlights oczywiście, jakieś te ostrzeżenia. Mob Entertainment. O, dobra! Co tu się dzieje? O nie, jakiś napis był zły. Mamy jakąś kamerę. Boxy Boo było widać, Huggy Wuggy, jakby Yarnaby, Catnap, ten Yarnaby, my... Co? Moje dzieła. A bo ten doktor pewnie mówi, że on to stworzył. Co to jest? Okej. Źle. Nikt... Co? Nikt co? Źle. Nikt nie ma. To jest źle. Co? Co to jest? Jestem złamany. Okej. Wy. Zdrajcy, którzy Co? Zdrajcy, którzy zdradzają? Ja tam chyba pisało, nie? Ja. No, jestem. Jestem. Hm? Inne. Ciekawe. Gdzieś. Nie masz pojęcia, jak to mglisty pomysł. Właśnie zrobiłeś mocne. Tak. Co tu się dzieje? Śmiech. Czy to jest prototyp? Nie wiem. Nigdzie. Umysły mężczyzn. Wszędzie. Łatwo je złamać. Co? Jestem. Wierzyłeś, że mój też może zostać złamany? Żaden człowiek. Co się dzieje?
Co jest? Jakiś telewizor.
You were wrong.
Byłeś źle. Byłeś zły? Czy nie, byłeś źle. Chapter 4. Bezpieczna przystań. Co? Data. Data. Yes. Yes. To chyba 30 stycznia 2025, nie? Okej. Dobra widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa!